Raczej by Konrad nie stał w Mateuszu. Bo inaczej.
No.
Dokładnie, i w Jarku.
Gnoje, oszukujecie.
Kolizje są tylko na drodze.
Tak.
Ale ja nie mogę tu wjechać, weźcie ruszcie dupę.
Wiesz.
Wjeżdżaj.
Nie mogę.
Ale tu wjechać w inną ciężarówkę obecnie.
Tak?
No tak.
No ja tego nie widzę.
To stoi z 200 ciężarówek.
Że zakładam, że jakbyś miał ochotę spróbować <laughs> tego psiego mięsa, to byś po prostu poszedł na bloki i <laughs> psa ugryzł, kurwa, gdzieś na ulicy.
Kurwa, tak robię, że kija nabija i na ognisku.
A potem właśnie chodzą takie psy z trzema nogami, kurwa. <laughs> Sejmi miał ochotę na skrzydełka i nogę zajebał.
Taki fresh.
Wiesz co, mimo wszystko, pomimo że spotkałem tego Richiego, to wolę włoskiego faszystę.
Ale tak, ławienie? Uwielbia.
Nie, Dominik.
Proszę bardzo. Fuck, bro.
Bo mi leci.
Mały.
Tak w czasie, tak w czasie gry,
Czekaj, bo mi na parapet leci, na ścianę leci, na podłogę leci, patrz.
tak w czasie gry Kardasia piorun walnie.
Kardaś! Kardaś!
Jodupca. W dupie, że zginąłem. Ja mam podłogę mokrą, mordo.
O kurwa.
O,
No, wypierdol! Luden mnie zabił.
Co to mi leci? Co to jest? A to jest bourbon.
Kardaś kiedyś się zastanawia, co mu cieknie przez ścianę. Co mi tu leci? O, to jest bourbon.
O, ale to było zajebiste, chłopie. Przecież lizał tą ścianę od rana do nocy. On mył nam nogi zombie.
Kurwa, ja lubię.
Nogi?
No.
Jaja w maśle, jaja w maśle.
Co? Przotuj to.
Duży Kardaś. A nie, to nie pasuje.
Jestem dużym kutasem.
Chuj.
Nie. No chodziło o bąka, czasem zestrasz na kazaniu. Nie miałeś tak, ja tak miałem.
Tato, przepraszam.
Wywal go! Wywal go szybko!
Nie.
Dawid! Dawid!
Ej!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, chciałem was
Nie, nie, nie.